The time of the year now, you got people falling in love.
Tylko dzisiaj szukamy tego, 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 dziewięć, gdzie dziewięć?
Dzisiaj szukamy dziewięć. Mhm. Dziewięć. Co to jest?
Chłopci.
O, bawi się. Odpakował prezent autko. Okej, to tutaj. Tu. To. To niżej, wiesz? Co? Co to jest?
I to. I
Jakiś... To jest chyba ognisko, wiesz? Tu jest ognisko. Takie i takie pianki do pieczenia nad ogniskiem. Fajne nawet. No, otwieraj.
Nie w, nie w tą stronę, w tamtą. To.
A w którą? No w tą.
Nie, nie w tą.
Nie, nie w tą.
<laughs>
W tą, no. W tą. Ojejku.
Te dziurki są słabe. O, ho, ho, ho. Co ja tu widzę?
No to wyjmij. Mamusi deser ulubiony. Tylko że to kawa.
Mogę. No.
Pokaż. Creme brûlée.
ja taka chyba creme brûlée.
Creme brûlée.
Zobaczymy, pokażesz mi.
No szuk...
Szukamy.
Tu.
Creme brûlée.
Creme brûlée.
Creme brûlée.
Musiałabym zrobić kiedyś, bo kupiłam sobie zestaw do kremu brûlée.
No właśnie, a ja czekam i czekam.
It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's a
Hej wszystkim, bo jeszcze się nie przywitałam. Witam Was bardzo serdecznie w dziewiątym już odcinku Vlogmasa. Ja obecnie jestem w domu, a Melcia jest u dziadków, także sobie wbijam na chwilę na komputer. Jeszcze może sobie wezmę coś do e, przekąszenia małego, bo dzisiaj ogólnie wstałyśmy, znaczy nie jakoś mega wcześnie, bo wstaliśmy chyba koło siódmej trzydzieści, przez jakiś czas, e, cały czas tak wstawała, no ale ja poszłam e, późno spać. <laughs> E, no i, i ostatnio właśnie jak była chora, to wstawaliśmy trochę później, tak nawet po ósmej z łóżka, no teraz jakby wraca do starego trybu, także y, jestem trochę niewyspana i już zdążyłam troszeczkę zgłodnieć.
Yy, ale lecimy dzisiaj. Dzisiaj jest piątek, także bardzo się cieszę, bardzo y, lubię piątki. Myślę, że będzie dzisiaj fajny dzień. Jeden z topowych dni tygodnia. Weekend. Choineczka przez noc przetrwała i ma się dobrze. Myślałam, że jeszcze przyczepiłam tu tą skarpetkę. Nie wiem w końcu, czy wam mówiłam, czy nie. Yy, Amelce się strasznie spodobała. Przyszła do pokoju jeszcze ja byłam w sypialni, bo ścieliłam łóżko i mnie zawołała. I mama, co to jest? Co to jest tam na górze? I pytała mnie, pokazywała, pokazała mi wszystkie nowe ozdoby, yy, bo jest bardzo spostrzegawcza. I pytała mnie, a czy jak będą święta, będziemy mieć jeszcze więcej ozdób? Well, powiedziałam jej, że na pewno będziemy mieć jeszcze większą choinkę. No, <laughs> więcej ozdób. Mamo, Phineas i Ferb znowu hałasują. Moi sąsiedzi znowu stukają. Ale przynajmniej jest dzień, także proszę bardzo. Proszę skończyć przed dwudziestą. Okej, my jesteśmy po obiadku. Melcia dzisiaj nie spała. A teraz zrobię taki świąteczny kiermasz, tyle, że to jest taki kiermasz w przedszkolu, więc tam raczej nie będę nic nagrywać, ale jak coś kupię, no to na pewno wam pokażę. Hello! Dawno się nie odzywałam. <laughs> Amelka zasnęła dzisiaj w sumie przed dwudziestą, bardziej dziewiętnasta trzydzieści może nawet. No a ja zasnęłam razem z nią, już padłam, bo też już byłam taka zmęczona i w sumie wstałam chwilę przed dwudziestą pierwszą. E, A teraz będziemy sobie jeść nasze tradycyjne piątkowe frytki z jeziorkiem keczupu. Ira tutaj się przytula za mną do poduszek. E, A potem chyba będziemy sobie grać z przyjaciółmi, pewnie jak zwykle ostatnio w e, Fall Guys.
Not acting afraid. Never get a white Christmas, but today snowflakes falling down. It's Christmas time, but you're not here.
Już się zbieram do łazienki i do spania, ale jeszcze mi zostały kalendarze adwentowe dwa do otworzenia. Misiowe dziewięć. Jest misio. Taki bez niczego. I jeszcze neonailik. Tu jest dziewięć. Mamy jakąś hybrydkę. Uuu, fioletowy. My wishlist. Taki raczej z ciemniejszych chyba ten fiolet. Zaraz zobaczymy. No, a ładny.
Fajne, podoba mi się. Jej. Słabo widać, bo jest ciemno. Ten mi tu już brzuszek pokazuje. Ogólnie jeszcze miałam wam nagrać, co kupiliśmy na tym kiermaszu, ale już dzisiaj mam taki jakiś niski poziom energetyczny, że po prostu muszę już iść spać. Muszę się w końcu porządnie wyspać, może w weekend mi się uda. Ogólnie yy, dzisiaj był bardzo miły dzień. Tak jak mówiłam, bardzo lubię piątki, bo właśnie już czuć, że jest yy, weekend, zwłaszcza po południu, ale jakby nie ma się jeszcze poczucia, że ten weekend się kończy. No i też właśnie w piątki sobie yy, zwykle wieczorkiem gramy z przyjaciółmi, tak nie wiem, jakoś często w sumie mi- miłe są piątki dla mnie. Jutro w sumie będziemy jechać też na takie zajęcia dla dzieci, na których będziemy robić jakieś śnieżne bombki. Nie wiem do końca jeszcze, jak to będzie wyglądało, ale na pewno wam pokażę. Wy macie jakiś swój ulubiony dzień tygodnia? Ja w sumie w miarę lubię wszystkie dni tygodnia, no ale wiadomo, weekend to weekend. A na razie zmykam do spanka. Pa, pa. Oczywiście nagrywam to dzień później, bo zapomniałam wam w końcu pokazać, co kupiłam na tym kiermaszu. Yy, więc po pierwsze kupiłam takie trzy podkładki zimowe z filcu. Yy, o, akurat sierść się przyczepiła. Yy, co najfajniejsze, yy, te podkładki uszyła moja koleżanka. Ona w ogóle mega pięknie umie szyć. Na przykład szyje też e, takie super książeczki sensoryczne yy, dla dzieci. Może wam zostawię linka w opisie, to będziecie mogli sobie zobaczyć. To jest takie śliczne, że aż muszę wam pokazać. Takie, takie jak ta w tym stylu. Takie właśnie sobie się karmi smoka na przykład. Tak, to jest taka wersja dla mniejszych dzieci. Jest śliczna słówka. Są puzzle z pingwinkiem, to mi Amelka ułożyła po swojemu. Jest pszczółka w ulu, można na paluszek założyć sobie <laughs> i latać. Albo tu jest takie jeszcze drzewko z porami roku. A na przykład jest też, wszędzie oczywiście, musiałam odkłaczyć tą książeczkę. Yy, pochowane rzeczy, także dla takich maluszków mega fajne. Jest na przykład też książeczka, yy, która ma taki ogródek z warzywkami, się tak wyciąga. Yy, to Amelce się też mega podoba. Mamy, akurat pożyczoną mamy taką. <laughs> No a poza tym yy, kupiliśmy jeszcze takiego ślicznego aniołka na choinkę. Amelce się bardzo spodobał, mi też, na pewno powiesimy. I tu Amelka sobie wybrała y, kartkę taką. Sama właśnie wybrała, się jej podobała. Chyba dzieci lubiły.
Z życzeniami. Taką kartkę bożonarodzeniową. I jeszcze kupiłam choinkę z gipsu, yy, ale pękła mi w podróży, więc spróbuję jakoś ją posklejać. <laughs> Taką ładną, no ale trudno. Także taki shopping.